Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Ren i Joszelka.
Hello! Woohoo!
Hejka!
I w końcu dodali D-klasę Vigero Z X, które będziemy tuningować.
Dokładnie.
Wolę mówić y, Bumblebee.
Bumblebee?
E, no dobra, niech ci będzie. No już zasugerowałeś już, już ten tuning jakiś, nie?
Mm, Bumblebee. Co?
No co ty, ale że...
No, proszę nie sugerować niczego, bo zaraz wszyscy przyjedziemy Bumblebee i będzie lipa.
Nie sugeruj się.
<laughs> Ja nie zasugerowałem tego tuningu, on się nie potrafi przemienić.
A widzowie, widzowie będą oceniali, kto lepiej stuningował, no nie?
On się nie potrafi przemienić w Transformersa, chyba że czegoś nie wiem o tym aucie.
No właśnie. Chyba że faktycznie, ej, będzie opcja tuningu, tego, tuningu Transformers Edition, nie?
E,
Ej, dobre by to było.
<laughs> To by było za
E,
tego nie wiem.
domu.
dobra, ej, słuchajcie, czekajcie. Przede wszystkim pierwsza rzecz. E, samochód jest dodany Southern San Andreas Super Autos e, do klasy Vigero Z X za milion dziewięćset czterdzieści siedem tysięcy. E, I tak przeczytam tylko opis.
Więc jeśli was stać, to fajnie.
E, chcesz poczuć kawał mocy, na widok którego popłaczą się największe koksy i najżałośniejsi szpanerzy z siłowni?
<laughs>
Zapomnij o testosteronie żarłacza tępogłowego. Jeśli chcesz się dopakować, spróbuj Vigero Z X i podziwiaj przyrost masy, który nie spowoduje, że twoje przybiorą rozmiary tęczy. Talerzy.
Chyba mięśnie.
Chyba jajka.
Nie, to co innego jest. Ale...
Okej.
<laughs>
<laughs> Co tam jest?
Okay.
O nie, dobra,
Przeczytaj sobie później.
e, w sensie...
już przeczytałem, nie chcę.
E, później, ale przeczytajcie sobie sami.
<laughs> Szybko wyłączyłem.
Ja tego nie będę mówił.
Tak?
E, no dobra, to nie jest nic złego, ale nie będę
Jakoś o tyłku, o
Dobra,
tego mówił.
tyłku wspominasz.
dobra.
Ja chyba idę sobie to stuninguję po prostu.
E, dobra, słuchajcie, wchodźcie, wsiadamy, tuningujemy.
No.
A ja już
Ja
E, e,
wsiadłem dawno.
już też siedzę.
I słuchajcie, później spotykamy się pod diamencikiem, sprawdzamy, widzowie oceniają, kto zrobił lepiej.
Nie widzisz?
Mhm.
Wiecie, jak głosować.
Czyli jak zawsze ja?
Już najlepiej głosujcie, piszcie, pamiętajcie serduszko pod każdym komentarzem,
Jak zawsze ja.
Ale
Tak.
które napisze, że
co...
Dobra, dobra, weź tam.
ja.
Jakaś dziwna...
Ewentualnie można napisać, że Ren ma brzydkie, albo Joszelka ma brzydkie.
Dobra, bo ja już tuninguję. dwadzieścia cztery
Dziw...
To też dam, też dam serducho.
opcje tuningowe są.
Dziwna propaganda, panie Pawle, dziwna.
Cii, dobra, dobra. Ulepszenie pancerza, pięćdziesiąt
Nikt tego nie słyszał.
Ja te...
tysięcy.
<laughs>
Nikt nie słyszał.
E, dobra, dwa...
Z akcentem, jakaś...
Co, co się stało?
Mam, montuję super dokładkę z akcentem, czyli z tym zespołem.
To dobrze.
osiemnaście zderzaków przednich jest! Ojejku.
Ale to tym bardziej to nie będzie Bumblebee.
Ale w ogóle patrzę, że te...
Jak to nie?
Dobra, osiemnaście zderzaków, ale każdy kolejny to jest drobna różnica.
Bumblebee, B, uhuhu. Ale pług, ale pług z tyłu, hom, oraj pole, pole.
No z przodu też jest pług. Można zrobić pług, że tak powiem, do y, pługowania. Y, niedługo śnieg spadnie,
Tak, od, od kiedy ci to przeszkadza, co?
No właśnie.
więc myślę, że to będzie y, spo, spoko.
Ta, śnieg spadnie.
A właśnie, ten uliczny zderzak na przykład z akcentem, to w sensie z, tą, z tym, tym takim zespołem akcent, czy co?
Sia. Tak, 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 ten co tam śpiewa Gwiazda w górze
A!
Ten dokładnie tak.
lśni. <laughs> Chyba to było on.
E, dobra.
Dokładnie o to chodzi.
<clears throat> Tak, tak. E, dobra, no to w takim bądź razie e, proszę bardzo, bierzemy tak.
O nie. O jakim ty śniegu mówisz, kolego? Przecież śniegu, śnieg nawet nie op-, <laughs> jemu się nie opłaca przechodzić w tym roku.
<chuckles> O nie.
No, e, czekaj, tylne zderzaki właśnie patrzę.
<chuckles> O nie.
Co my tu mamy?
No, <laughs> co? Nie, nie, nie kłamałem.
E, te z tyłu, czekaj, zderzaki od numera dwanaście dalej, to mi coś przypominają, ale nie wiem co. Jakiś taran? Nie wiem, czy co to jest.
O, pług z Farming Simulator.
Przepraszam, ale co to mają być za grille? No ale halo.
Dziwne jakieś takie.
Ja też nie wiem co, dziecko dostało wyklejankę chyba w przedszkolu.
No chyba trochę tak.
E, okej.
<laughs> Uhu. No nie, no spoko, ja się...
I te chromowane to w ogóle...
Czekajcie, nie wiem, się tylko... Czekaj, dobra. Nie, e,
Eee.
Ja się, ja się nie martwię zimą.
e, mm, mm. Dobra, weźmy to.
Mustanga sprzedam i elo.
<chuckles>
Dobra, silnik. Wydech.
U.
E, okej, zobaczmy te wydechy.
No, te grille, no nie wiem, nie wiem, grille.
Co tu się stało?
Co to jest? Ej, pierwszy raz w życiu widzę y, podwójne brązowe sportowe wydechy. Coś takiego pierwszy raz w ogóle dodali chyba.
Nie, no.
Nie było czegoś takiego wcześniej.
Może, ale mm, tamtego grilla nie chcę.
Ale brązowe?
Jakieś brzydkie te grille.
Brązowy wydech? Z czym to się kojarzy, ludzie?
Co to jest?
<laughs>
Dobra, to chyba, że tylko mi się kojarzy, tak nie wiem. A teraz powiedziałem, to wszystkim się kojarzy oczywiście.
Nie, mi się nie kojarzy.
Nie, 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 ja nawet nie, nie, nie.
Nie kojarzy ci się brązowy wydech z czymś?
No, z, z czekoladą, która z niego wypływa.
No, właśnie.
<laughs> Fabryka wydechów czekoladowych.
No ale to możecie przestać, fuj, jesteście obrzydliwi.
Co, nie lubisz czekolady? O.
O czym ty myślisz, Joszelka?
Chyba, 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 chyba jesteś zgłaszana w ogóle za nielubienie
Nie słucham was, dlatego mówię, że jesteście obrzydliwi.
No, zgłoszę,
czekolady, naprawdę.
A, no, no wiecie co?
zgłoszę cię.
Jak za próbę z was. To mi się podoba, będzie inne.
Okej. No twoje zawsze jest inne.
No chyba mówisz o swoim.
<laughs> Ej, dwadzieścia siedem masek jest do wyboru,
Twoje jest specyficzne.
Ty, ja nie wiem, o czym wy teraz mówicie, bo się zgubiłem.
słuchajcie, no to...
No widzisz? Tak to jest, jak się nie słucha. <chuckles>
Zapatrzyłem się na klaksony, okej? Chociaż ich się tylko, ich się tylko słucha.
Zapatrzyłeś?
Dobra, ja zrobię to.
Nie rób tego!
To se zrobię.
E, dobra, to mi się nie podoba.
<laughs> No
Ale ja tamto wolę.
To jest spoko nawet.
bo się popłaczę, popłaczę się online. <laughs>
Okej, światełka.
Odlina się popłaczesz? Dobra, poka, poka.
No, poka?
<gasps>
Uhuhu, co to jest?
Tutaj...
Ja już wiem.
O, czekajcie. Nie, to nie.
Zobaczyłaś to, co ja zobaczyłem w oznaczeniach?
Nieprawda.
Ja właśnie w tym momencie jestem na oznaczeniach i zastanawiam się, o co wam chodzi, bo właśnie sobie przemijam.
<laughs> Nie, no, to już, to już nie mogę tego brać.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
<chuckles>
Ej, ale nie wiem, o co wam chodzi. Czekaj. To jest, co to?
No we, ty jak nie wiesz.
No ty nie wiesz, o co ci chodzi.
Pewnie, pewnie kręci, żeby to wybrać, no nie?
Ta.
To.
No totalnie nie wiem, o co chodzi.
Yy, kusi, powie kusi powiedzieć, że czekoladę, nie?
Nie, zostaw go, zostaw go.
<laughs>
Okej, dobra,
Niech będzie nieświadomy.
Zostaw go. <laughs> Zostaw go, nie warto.
dobra, dobra.
<laughs>
<laughs> No co?
E, dobra, słuchajcie, w takim razie zrobimy to chyba tak.
No ale ja, ja tak robię.
Nie. Właśnie.
O, jako że później oczywiście po spotkaniu będziemy jeszcze bawić się w pewne rzeczy, więc ja myślę, że tutaj jakieś takie żaluzje czy coś, e, ja preferowałbym, żebyście dali w razie czego jakieś takie tam na szybę z tyłu.
Co ty sobie wyobrażasz? U.
Mhm.
Jakby do nas strzelali czy coś, to żeby wiecie, żeby nie było krzywdy w głowę.
A jak są chromowane, to będzie bardziej chronić?
No. Tak.
Będzie bardziej błyszczeć.
A, no to nie chcę.
Będzie bardziej chronić, yeah, yeah.
Co to za lusterka są w ogóle?
No.
Jakieś uszy od słonia.
Co? Nie wiem, co to są za usterki.
Co? Eee...
Lusterka!
Mm.
Ej, słuchajcie, patrzcie, jak zrobić, jak to zrobić e, drożej?
Nie rozumiem. <laughs>
Zamiast chromowanych wyścigowych żaluzji można wziąć wyścigowe żaluzje kolor dwa i kupić chrom za dwanaście tysięcy, nie?
<laughs> Tak.
Kolor. No pewnie.
Tak można zrobić.
Załóżmy, że, załóżmy, że zrozumiałem do samego końca.
No, zdecydowanie możesz mieć rację. E, dobra, e, czekajcie, to weźmy w takim razie chyba tak.
Haha, ja myślę, ja wolałem, że nie tak, tylko tak.
Okej. E, czekajcie, szukam
Tak jest źle.
Kolor wykończenia, a trumnowy poproszę.
teraz. Patrzę, patrzę po lusterkach, patrzę po lusterkach. Wybieram lusterka, tablicę. Okej.
Mm, nie, to mi nie pasuje.
Lakierowanie to za chwilę.
<laughs>
E, zobaczmy, co my tu mamy.
Hmm.
Jeszcze kolory jakieś, to zostawmy to.
Uuu.
Okej, jestem teraz na progach w tym momencie.
Uuu.
Tych progów, kurczę, jest osiemnaście symbolicznie.
Symbolicznie, żeby progi czuły się dorosłe.
Symbolicznie, lega-, legalnie osiemnaście.
Lega- <laughs> legalne progi.
Legalne progi są.
Legalne, totalnie.
Próg legalny.
No, no też z akcentem.
Próg legalności, o, może tak to nazwijmy.
Czekam na progi z Zenkiem Martyniukiem, bo z akcentem już mamy.
Ale super progi z akcentem są, no faktycznie.
E.
<laughs> Teraz właśnie patrzę. To są te najdroższe. Okej, um,
Macie zielone światła? Możecie przez nie oszaleć.
E.
e, czekaj, spoiler.
Mam. Mam zielone światła.
Okej, no to uważaj.
Okej, czternaście spoilerów do wyboru.
<laughs> Musisz trochę uważać.
No trochę tak.
Nie no, taki spoiler do Mustanga?
Okej, tylko teraz...
Do Camaro? Do Bumblebee?
E, to jest Chevrolet, nie Mustang.
No, dobra.
Chevrolet Camaro, nie?
Dobra, bo zawsze mam wyobrażenie, jak mówię Mustang, to myślę muscle car, nie?
Błękit.
Bo muscle car to przecież tylko Mustang.
E, dobra, czekaj, co my tu jeszcze możemy wybrać?
<clears throat>
Pas, zawieszenie. Tak, zawieszenie, dobra, skrzyżowanie, co?
Hmm.
Hmm.
Skrzy skrzyżo skrzyżowanie możesz sobie nawet wybierać w tym aucie?
Skrzynię biegów, <laughs> przepraszam, skrzyżowanie.
Cool.
Krzyżowanie? Co?
Kurde, man.
<laughs> Nie, nieważne. Prze, prze, przesłowiłem się.
Co zrobiłeś?
Przejęzyczy, przejęzyczyłem się.
Co zrobi... Ale dlaczego nagle wymyślasz jakieś dziwne słowa?
Przekręcił ci się język w gardle.
No, coś, coś tam mi się stegowało chyba.
Coś ci się tam stegowało?
E, czekaj.
Szukam, szukam,
Chyba niedobrze.
No.
ja szukam.
Ja też szukam i mówię na głos.
Bez niuchania?
Bez niuchania.
E, czekaj, jaki tutaj...
To co to za szukanie?
No ale co ja, pies?
O, dobra.
<laughs> Ja myślałem, że mrówkojad.
E, koła, pro, to nie.
Co?
Mrówkojad ma taki nos.
Ulepszenia, kuloodporne opony to jest oczywiście podstawa.
Dlaczego felgi fabryczne znowu są najlepsze?
E, to jest bardzo dobre pytanie, ale no niestety tak to bywa.
Tak to właśnie jest.
No. Jakiś dobry tekst na piosenkę.
Okej, dobra, no i teraz mamy tutaj te rzeczy zrobione.
Tak to bywa. Nie poddawaj się.
E, zostało w takim bądź razie zrobić e, lakierowanie w tym momencie.
Uhuhu. Dobra, opony muscle. Brzmi jak, brzmi jak te płatki musli.
Dobra, zrobię to. I będzie tak.
Opony,
Musli?
Okej.
no opony musli zakłada.
E, dobra, e,
Hmm.
<laughs>
kolor dodatkowy. Czekaj, czy to za kolor dodatkowy jakiś dziwny jest?
Uuu, uhuhu. Uhuhu.
E, zobaczmy, czekajcie, tutaj.
Hmm.
Mm, myślę, że to może być ciekawe.
Hmm.
To dodaję, to zmienia to. Okej, dobra, nie, to słuchajcie, to musimy zrobić tak.
Co, Yoshi, zrobiłaś oznaczenie Izaka?
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Tyk.
Zostaw mnie.
A, zostawię.
A, o to wam chodziło, o ten, o, o dzika, okej.
Nie, o, o Boarsa nam, nam chodziło o Boarsa.
Jakiego dzika?
Nic nie...
Dzik.
Tam jesteś, bo, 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 bo.
O nie.
Bobo, no ty jesteś Bobo, no.
No.
No znowu.
Mówisz bo, bo, bo i była taka bajka o bo, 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 bo.
E, dobra, czekajcie, bo ja szukam jeszcze tutaj, e, muszę jedną rzecz zmienić, mi się nie po...
Ich. Nie. Obudziłaś wspomnienia.
Chociaż nie.
Obudziłaś wspomnienia. Wiesz, jaką on miał supermoc?
Nie.
Włosów z nosa. <laughs>
Okej.
No chyba to, niektórzy też taką moc dalej posiadają.
No, pamiętam czasy, gdzie ciotka, gdzie ciotka mówiła, żebym tego nie oglądał, żebyśmy tego z kuzynem nie oglądali, ale i tak oglądaliśmy. <laughs>
Dobra.
<laughs>
E, ja w tym momencie chyba skończyłem, więc wyjeżdżam.
No dobrze, no to ja jeszcze nie skończyłam.
Hu, ha, hy, hu, ha, hy. Ja miziam się z kołami.
Ja też.
Nagle się rozmarzyłem o włosach w nosie, czy co?
E, a ja już znalazłem koła. Trudno było wybrać te dobre. To faktycznie, to prawda.
Czy więc wybrałeś te średnie?
Więc wybrałem te średnie.
Okej, rozumiemy.
Ja tak naprawdę nie rozumiem, ale udawanie, że rozumiesz i do tego okulary zerówki na przykład, nie?
<laughs>
No właśnie.
Okej. Nie, no spoko.
Pastelowy blanket?
<gasps> Nawet znalazłem tutaj człowieka pszczołę.
Człowiek pszczoła.
Czyli, że człowiek, który...
No.
Okej.
<laughs> Człowiek...
No totalnie człowiek pszczółka.
Człowiek, który bzyczy? <laughs>
Nie, po prostu jest takim dużym, yy,
Okay.
A.
grubym człowieczkiem, który jest ubrany na żółto.
To ja chcę opuścić warsztat w takim razie.
Ja nie wiem, czy pszczoła jest grubym człowieczkiem.
Dobra, ja już jadę w takim razie e, do... Wow, wow.
Ło, tam jedziesz? No, ho, ho, to nie, stary.
E, do e, Diamencika.
<laughs>
Tam się spotykamy. Widzowie ocenią oczywiście, kto zrobił ładniej auto.
No oczywiście. Ktoś
Bulko.
Ale kto bardziej elegancko, kto fajniej.
zrobił lepiej.
Ja zrobiłem, nie wiem jak.
Auto się bardzo fajnie ślizga, więc myślę, że zdecydowanie możemy zrobić bardzo fajny konkurs driftów dzisiaj.
Konkurs driftów? No nie wiem.
I to razem z policją.
Z czym?
Oczywiście. Zobaczymy, jak policja drifci.
Uuu, stary, no nie wiem.
No.
Dobra, to trzeba podjechać.
Ja już jadę.
Nie, to ja jadę.
Okej.
Ja też jadę.
Myślę, że ja jadę.
Ja jadę.
Aha, no to, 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 to ja stoję.
Jaja?
Ja jadę. <laughs> Okej.
Ale ładne jest, podoba mi się. Zachwalam.
No.
Zostawcie łapki w górę. Wszędzie, wszędzie, wszędzie.
<laughs>
Wszędzie, wszędzie? Dobra, jak wszędzie, to wszędzie.
Wszędzie.
Mi też się w sumie podoba. Jest takie inne.
No, tak jakby no, inaczej się wpasowuje w ogóle w G T A. Spoko jest.
No. Dobra, podjeżdżam.
I want this.
Dzień dobry. Pod kasyno.
Ja już też jestem w kasynku, a co?
No i spotkały się dwa dziki i pszczoła.
Patrz, ja umiem w Transformersa. Uuu. <laughs>
<laughs> Ej, w sumie to spoko.
E, przepraszam, e, to mój samochód e, być Transformers. E,
Ej, ale te się nie chcą zamknąć.
Przepraszam, ale jak to tak?
Co wy sobie wyobrażacie?
no. Dobra, e, słuchajcie, moi drodzy, tam w komentarzach oczywiście oceniajcie, kto zrobił ładniej samochód. Czyj samochód jest ładniejszy.
No ale co mnie bijesz?
E, więc tak, ja zrobiłem właśnie w takim trochę stylu Bumblebee.
No widzisz, nie boli cię.
E, lekki akcent.
Uhuhu.
E, Ren zrobił na nie, niebieskiego dzika.
Ja, jakaś inspiracja tutaj poleciała u ciebie, czuję.
Znaczy, przepraszam, niebiesko-fioletowego dzika. A Joszelka zrobiła biało-fioletowego dzika.
Jeszcze metaliczny żółty, metaliczny żółty, przez co ten czarny nie jest czarny, tylko jest żółty bardziej, haha.
Ja zrobiłam po prostu, no... No.
E, no, więc e, nie
Mój dzik jest dziki.
Dobra, Paweł, zasłużyłeś, zasłuż-, zasłużyłeś na ostatnie miejsce.
wiem, ciężko oceniać. Joszelka w ogóle taki duży spoiler dałaś, który jest, no.
Bo to jest dzik.
<laughs>
A, okej, no dobrze, dobrze. E, w takim razie widzowie to zweryfikują.
No, zasłużyłeś, Paweł, na ostatnie miejsce.
Dokładnie.
Ale ciągle, ciągle na podium jesteś.
E, o, żeż ty. Dobra, pa, pa, pa. A wasz dzik staje?
On nigdy nie opada. Bo widziałeś, jak wstał, aż się iskry posypały.
<laughs> Nie, to jest świetne, słuchajcie. E, dobra, słuchajcie, to nie ma co.
<laughs>
E, robimy konkurs drifciorów, także ja proponuję, e, jedźmy, zróbmy tak. Najpierw na przykład pojedziecie za mną, o.
Wow.
Mhm.
Ale słabo driftujesz.
E, i...
Oczywiście.
Ale to drifty, halo!
No ja widziałem, jak ty driftujesz.
Łobuzy, czekajcie. O, pa, pa, pa. I tutaj cyk.
Chyba się nie oglądało tylko drift Fast and Furious, Furious and Fast. Uhu.
Pa, i tutaj cyk.
Too furious, too fast.
Nie wiem, miałeś dobrą okazję, by tu skręcić w lewo. A znowu,
Ale...
Jak to w lewo?
znowu zaliczany parking? Ale nie znam,
No.
No parking, no pa, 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 poświecili tego.
nie znam żadnej ali. Ała, ała.
Okej. Ja myślę, że trochę nudno jest, więc myślę, że policję za chwilę
Dobra. Ja myślę, że, ja myślę,
No też tak myślę.
zgarniemy jakąś.
że, ja myślę, że na skrót.
Chodźcie tutaj, bo tu jest komisariat policji.
Zobaczcie, i tutaj funkcjonariusze powinni stać.
Tu, tu czy tam?
Powinni?
Ale, o, nie.
L S P D!
L S P D Wine.
Ale jak ją...
Poczekajcie, poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, sprzedam im lepki.
Ej, też
Wlep,
Lepki?
chcę.
wlepka.
No też chcę, ej, zostaw coś dla mnie.
Lepka?
No.
Ale to taka lepka jest, ta lepka.
Ej.
Claymore, woohoo!
Paweł ucieka.
O, zemdlała.
Policjant tu jest.
Zemdlała.
Wlepka na policjanta.
Gdzie jest pan policjant?
Ała.
No, porządku pilnuje, a co?
Tutaj stoi, patrz, krocze go bije.
Co ty mu tam robisz?
Chyba już... A już nie ma go tu.
O, dobra, dobra, dobra.
Myślę, że jakaś...
No, no po jajach mu tam trzaskałem.
Nie, mo- nie mogę wejść na komisariat, nie chcą mnie wpuścić. Chciałem się przyznać.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko.
Ale trudno.
Będziemy teraz robić faktycznie e, szybcy i wściekli, albo wściekli szybcy, e, albo driftujący e, wściekli.
No nie, poczekaj, bo, tra bo tracę, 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 tracę widzów. Gwiazdka mruga.
E, wściekła, wściekła policja e, driftuje.
Wściekła policja, no dobra.
Dobra, dobra, widzowie wrócili, dużo kropek się pojawiło.
Dobra, mamy kropeczki.
Czuję, że mnie otaczają.
No chłopie, jak mi wyjechałeś?
Oddam. Oni, oni mają mustangi jakieś.
Okej.
Wziął, wyjechał normalnie takim
Ała, za co,
Sorry.
tym.
za co mnie bijesz?
No, myślałam, że ciebie tam nie ma.
Dobra, ja wezmę...
Jest, aha, no, tak jakby trochę byłem.
Co tam mówicie? Co tam robicie?
A zależy, co ty słyszysz.
Driftuję za tobą.
Papa, tu w prawo, uwaga, uwaga.
Ja driftuję w miejscu, a co?
No właśnie, ja to samo przed chwilą robiłam.
O rany, na trawniczek wjechałem.
Wow, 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 miota nim jak szatan.
Patrzcie, patrzcie, tutaj tędy będzie dobrze.
O matko.
Tutaj będzie spoko.
Kto zaparkował to, to, to dupne takie auto z dużym
Tutaj auto, nie?
Pa, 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 pa i teraz będzie skok wiary, nie?
tyłem? No nie wiem. No nie wiem, chodź, wracamy, bo się trochę cykam.
Yeah! O rany. Dobra, e, ja proponuję pięć gwiazdek challenge
A jak nie trafię?
O, a.
e, z driftami, ale.
Spoko. Brzmi jak plan.
Z driftami.
A, to nie, to ja nie chcę tak.
Kto tu zaparkował pusty radiowóz? Nie rozumiem.
Tam pan się przewrócił, a ta pani na chodniku nie jest. Nie szkodzi.
Ej. Jakiś
Zaraz wszystkich
To ją zmutni.
policjant zaliczył moją maskę.
wbijemy prosto na chodnik.
Zaliczył moją maskę.
Co zrobił?
No, dalej, dalej wstaje. Jeszcze ma energię. Proszę się
Okej,
E, ja nie
uspokoić.
rozumiem, że
przypominam sobie, żeby Bumble był tak agresywny, ale okej.
on był bardziej pokojowy.
Życie, no. Życie, życie go zmieniło.
Okay. W sensie w pokoju... Aha, no tak, bo on w pokoju był.
<laughs> Tak, na tym
W garażu.
<laughs> Pokojowy był, bo w pokoju mieszkał.
polegał, na tym to polegał.
Nie, po prostu w garażu, dlatego był garażowy.
No.
Hmm, garażowy?
A, no ale to taki pokoik miał swój właściwie.
W garażu?
Tak.
No.
Czyli pokojowo-garażowy.
No pewnie.
Innowacyjne podwójne wnętrze.
Nie ma to jak, słuchajcie, ten, pod tym, pod ratuszem, nie?
Dwie natury. Jaki... Co? Jest pod...
Takim ratuszem.
Jest pod w ratuszu?
Pod ratuszem biegamy, jeździmy.
Pod ratuszem?
Nie mieliśmy driftować i na razie.
No bo najpierw trzeba policję złapać.
Aha.
No i Joszelka, nie driftuj we mnie, bo tak się nie
Aha.
No ale ja
driftuje.
O, mam cztery.
driftuję, mieliśmy driftować, to ja idę driftować.
Mam cztery.
Ja też driftuję.
Mam cztery. A ja nigdy nawet nie przestałem. Jak, jak śpię, to driftuję.
Jerona. Dziękuję.
<laughs> Ale mi wjechałeś pod celownik.
O nie.
<laughs>
Jerona, normalnie, hopy.
Cztery gwiazdki!
Wjechałeś mi cent...
Tylko nie zabrali mi auto, nie?
No centralnie
Nie.
Jeszcze nie, dobra.
wjechałeś mi pod celownik, stary.
No, chłopie, to po co ty tam
<laughs> Strzelałem.
Jeszcze stoi.
jeździsz normalnie? Ale ty, ale ty nie umie, ty musisz wciskać.
Jeszcze tu stoi. A, teraz ja zdechłam.
No Joszelka, normalnie, no to będą szybcy i martwi, nie?
A ja nie, ja, ja tutaj jem jakieś... Ja tu jem jakieś
I teraz mi zabrali auto.
Szybko martwi.
cukierki. Ja tu jem cukierki jakieś, więc jeszcze nie, <laughs> nie odpadłem.
Proszę oddać mi samochód.
O, rany. Dobra.
Samochód proszę mi oddać.
To uczucie, kiedy cuk...
Proszę, mi to auto.
Kiedy cukier... Ej, ile was tu jest? Halo.
Dobra, ja sobie od Rena jadę, ja dziękuję.
Nie no.
Patrzcie, tutaj, ten, pięknie,
Po prostu specjalnie wjechałeś
No
drifty.
mi, wjechałeś mi pod celownik, żeby zrobić mi dramę, przyznaj się.
co mnie tu robisz?
No pewnie, że tak, wiadomo, że o to chodziło.
Nic tak nie wybija na YouTubie jak drama, no stary.
Tu, tu,
No.
<laughs>
tu.
W sensie taka rzeka, tak? Drama.
No tak.
Tak, o to właśnie chodziło, na pewno.
Ta rzeka, która przecieka.
Ta, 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 ta słynna rzeka w Pyskowicach, co płynie.
W czym?
Drama.
Ej!
Ała. Ktoś mnie mocno stuknął.
Dobra, dobra.
A to ty jedziesz tym autem policyjnym?
Co mi, co mi robisz?
<laughs> Aha!
Co mi robisz? Co?
To ona jedzie tym autem policyjnym, to ja
<laughs> Ja?
Czemu jechałeś policyjnym autem?
uciekam. Joszelka się trochę sprzedała, a nie, tutaj co to za blokada?
Joszelka, kupiła cię policja, czy co?
Bo nie mam auta.
O, ja chyba zaraz ja nie będę też miał.
Nie mam auta.
Co, let's go?
Ej, co tu się dzieje? Co wyście tam zrobili za barykadę?
Nie mogę strzelać nawet, stary. No serio?
Jerona, co za ludki.
Yoshi,
Dobra, ja pojadę
Nie mogę cię
co mi zrobiłaś?
normalnie prawą stroną.
przepchnąć. Nie mogę cię
Ale ty mnie tu wy... Co to za kanapka w
Dobra, słuchajcie, po drugiej stronie,
przepchnąć.
ogóle?
słuchajcie, będę miał... Wsparcie jedzie, wsparcie jedzie, słuchajcie, wsiadajcie szybko!
Dawaj, panie Pawle, bo tu jest, kurde, kanapka, nie? Smaczna, bo, smaczna, bo ze mną.
Wsiadaj, wbiegajcie do mnie! Mam, znaczy, ja mam jedno miejsce jakby co, także...
<laughs> Nie, ja, o, o, o,
Joszelka, wsiadaj do mnie, szybko!
O, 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 o.
o, idę. I chyba, chyba...
Rozumiem, że auto chcesz odebrać z tego komisariatu.
<laughs> Czuję, czuję się zawieszony, nie wiem na co się zdecydować teraz.
Czekaj.
<laughs> O, o,
Joszelka, szybciej, no na co czekasz ty tam, łobuzie?
Ja na nic.
<laughs> Popchaj! Dzięki! <laughs> Jeszcze tam wypadła.
Jerona, Joszel, no Joszelka spadła w ogóle.
<laughs> Nie wierzę.
Dobra, jadę, jadę, wsiadaj. Tak Bumblebee, podjechał pod tego.
Jadę.
<laughs>
Ziomeczka. A ty będziesz ziomeczką.
Ziomeczku.
Ziomeczką jestem.
<laughs> Ziomką. O nie, bardzo, chce, bardzo chce mi się kaszlać, normalnie walczę sam ze sobą.
Joszelka, uratuje cię! E, aczkolwiek nie potrafię używać radia do, do rozmawiania, więc będę używał gęby.
<laughs>
A, to spoko.
Co? Co się dzieje?
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem.
Ren się wyśmiał.
Ja? Nie.
Wyś- wyśmiałeś
E, tak.
To było, to się, to było pow, to było powstrzymywanie się od kaszlu, dobra?
mnie? Mam się przemienić?
<laughs>
A, no tak.
Co?
Ulubione stacje radiowe? Radio z... <laughs> Radio, mu...
Radioznawstwo.
Dobra.
Radio Muzyka Fakty. R N M F M.
Oni będę...
Biega Joszelka po aucie, biega po aucie, szybko, na górę!
Aha.
Oni mnie tutaj bolą mnie.
Ladies and gentlemen.
Skakuj, skakuj, dobrze, dobrze, dobrze!
Zaraz zdechnę.
W ogóle zauważyliście, że ostatnio jest chłodno, mimo tego, że jest ciepło?
Co ty gadasz, Josz Ren?
<laughs> Joszeren?
O czym ty mówisz?
Mówię.
Josz Ren, normalnie.
O czym ty mówisz?
Ja, ja nie wiem, co wy rozumiecie, no.
Ja nie wiem, normalnie. Nawet pięciu gwiazdek jeszcze nie, nie mam normalnie. I gubię cztery gwiazdki jakimś cudem.
A, ja, ja, ja już mam dawno, a, to, to, ja, to ja sobie jadę stąd.
No, a bo dlatego, bo mnie rozwaliłeś, halo. Jak mogłeś
A to wtedy jeszcze
No właśnie.
mnie sobie uszkodzić?
miałem cztery, jeszcze miałem wtedy cztery.
No, wystarczająco dużo czasu na to, żeby robić.
Wow, ja w ogóle przodu nie mam, spoko, dlatego jestem taki szybki. No to teraz ja mogę uciekać,
Aha.
Nie, Rona.
driftować. Już nie muszę strzelać, <laughs> haha.
Dawaj, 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 dawaj.
Mogę skupić się na tym, by być drifterem.
Driftu,
Wow,
Czym?
driftu?
Kim? Co?
drifterem.
Jak?
Driftu, driftu.
Będę w życiu drifterem, będę driftem zarabiał na życie.
O, Joszel, dobrze, jedziemy!
Aha.
E, czemu jesteśmy pod szpitalem w ogóle?
Aha, co ci się nie podoba w moim pomyśle?
To tak trochę, trochę smutno.
Nie wiem. Cześć, gdzie ty jesteś?
A tu w ogóle jest obok ten dom pogrzebowy w sumie.
A, tu jest.
<laughs>
Ech, idealne połączenie.
Idealna miejscówka na zakończenie chyba, nie?
Chyba na początek.
Tak, czy ty chcesz
Tak?
zakończenie swojego życia, tak, to prawda.
To ty będziesz kończyć?
Ja nie. Ja nigdy nie
O
Twoje życie.
skończę.
rany, czekaj, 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 ja stąd uciekam.
Jestem nieśmiertelny. Nikt mnie nie złapie. <laughs>
No otwórz tą bramę, hopie, nie, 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 czekaj, chodź tutaj, tędy wjeżdżamy. Szybko.
Policja mnie tutaj
No.
Jedź za
<laughs> Ała,
tu wjechała.
mną, jedź za mną, szybko.
ała, ała, moje plecy.
Ej, policja tu wjechała.
Moje plecy.
No brama się nie otwiera.
Mam inny pomysł. Będę niszczył wam opony i będzie śmiesznie, jak będę, będą, będziecie za mną jeździć.
Dobra.
<laughs> Na flaczkach.
Okej.
<laughs>
Okay. Tutaj, tu, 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 tędy, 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 tędy.
Czemu, czemu żeś tu wjechał?
A wy gdzie jesteście? Tam jesteście?
E, e.
Mam...
Gdzie żeś ty wie...
O rany.
Mam duże wsparcie tutaj za swoimi plecami.
Ała! Żeby nie było tych e, świadków. Ała, no poczekaj, chcę cię zlikwidować po cichu. Przestań! Po cichu cię zlikwidować chcę, no przestań, Joszelka!
Aha. Dobrze, Joszelka, teraz możesz przejąć jego kanał na YouTubie.
<laughs>
Zlikwidowane.
Możesz przejąć jego kanał na YouTubie.
O, przejmuję.
Specjalnie w ciemny zaułek wjechałem.
Wszystko ci zostawił w spadku.
Joszelkę wziąłem za sobą.
Ciemny zaułek?
Dlatego ja się nie dałam i e,
Ona się nie dała.
Bo ja chciałem po cichu, a ty normalnie od razu mnie tym,
cię...
No typu.
atomizerem normalnie. Łobuz
No,
No widzę, że ty, że ty
jesteś.
dałam ci trzy szanse, mogłeś sam.
tak po cichu się dobierasz, rozumiem.
Masakra, normalnie.
O, gdzieś wjechałem. U.
Także moi drodzy, myślę, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Na parking.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa!
Pa, pa, do następnego, mam nadzieję.
No dobra, to ja mam nadzieję, że, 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 że tak.
Na koniec świata jeszcze dalej.
Tak?
Na koniec rozwałki i jeszcze dalej, tak.
Jeszcze dalej? No to dobra, to ja... Bądźcie silni. Bądźcie silni.
Chyba sini.
He!
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you.